Cześć.
Cześć.
Postanowiliśmy się troszeczkę rozruszać.
Bo jest dzisiaj w miarę ciepło.
Tak, jest jedenaście stopni i czuć powiew wiosny, chociaż zbliża się zima. <laughs>
Nie, wiosny nie czuć.
Nie czuć? Nie, ale jest pewien optymizm w atmosferze.
Nie.
Ja czuję, wyczuwam to. Słuchajcie, e, zrobimy sobie małą wycieczkę. Jak widzicie tutaj e, rowerek już jeden przyszykowany, zaraz, zaraz drugi. E, pojedziemy w kierunku e, krakowskiego ZOO, e, Lasku Wolskiego i spróbujemy wdrapać się na Kopiec Piłsudskiego. Słuchajcie, jest to chyba jeden tutaj z najwyższych punktów, e, tak położonych powiedzmy, że w Krakowie. To już jest co prawda troszeczkę poza centrum miasta, ale chyba administracyjnie jeszcze należy do Krakowa. Zresztą nie jest to najważniejsze, możecie to sprawdzić. Ale najważniejsza rzecz to jest, słuchajcie, rozwiązanie konkursu. Przede wszystkim, kim był nasz wczorajszy gość? Dorendo.
Mam to powiedzieć?
Powiedz teraz.
To był Sowiogórski.
To był Adam Sowiogórski, tak, którego znamy, tak naprawdę poznaliśmy się wczoraj osobiście, ale już od dłuższego czasu znamy się przez komentarze i parę razy rozmawialiśmy też przez telefon, WhatsApp i, i tak dalej. Kiedyś pamiętam, że od Adama dostaliśmy też powerbank na, na drogę, za co oczywiście jesteśmy mu bardzo wdzięczni i bardzo mu dziękujemy. I rozwiążmy od razu konkurs. Słuchajcie, ja nie wiem, jak to zrobiliście, ale w zasadzie kilka minut po emisji tego filmu już pierwsza osoba yy, po prostu w komentarzu napisała, że jest to Sowiogórski, a tą osobą był
Streetex sto.
Streetex sto. Także Streetex sto, gratulacje. Jeśli wy...
I wszystkim innym, którzy poprawnie zgadli też.
Tak, jeśli wymyślimy jakąś nagrodę, to się do ciebie odezwiemy, ale jak możesz, to napisz, jak tego dokonałeś, że zrobiłeś to tak szybko.
Tak.
No, no bo trochę się nad tym zastanawialiśmy, no wie, wiemy, że to nie był może jakiś ekstremalnie trudny konkurs, ale mimo wszystko <laughs> bardzo szybka i bardzo trafna przede wszystkim.
Ale to była zagadka, nie konkurs.
Yy, tak, to była zagadka, no, no właśnie, ale no jak jest zagadka, to może <laughs> jakiś mini konkurs to nazwać. E, no, także...
To już musi mieć nagrodę.
Tak, także bardzo duże gratulacje dla was wszystkich, bo już jest tam ponad pięćdziesiąt parę komentarzy i dużo osób powiedziało, że to jest Sowiogórski. Także wszystkim wam gratulujemy. Słuchajcie, i od razu y, zapraszamy na, y, na kanał Adama, bo y, spoko się ogląda, robi fajne różne wycieczki tam po swojej okolicy. Ja myślę, że jak my się kiedyś w końcu tam wybierzemy, no to będzie najlepszym dla nas przewodnikiem po tamtych rejonach, które tak naprawdę ja się muszę przyznać nie bardzo znam i Dorenda chyba również.
Tak.
No. A tymczasem, żeby już nie przedłużać, yy, zobaczymy się z trasy, a potem myślę, że zobaczymy się już w jakimś takim lesie tam po drodze, właśnie tym wolskim.
No.
Dorenda tam jeszcze też nie była.
Nie, byłam, ale nie na rowerze.
Nie na rowerze. No, ale na Kopcu Piłsudskiego nie byłaś, bo pytałem, czy tam byłaś.
Tak, na piechotę kiedyś byliśmy.
I po...
No, na samym kopcu chyba nie, ale pod kopcem chyba już tak.
Mhm. Możliwe. Także będzie dla niej też jakaś tam niespodzianka. Cała dotychczasowa trasa to, był, to było wzdłuż Wisły, jechaliśmy wałem. A teraz jesteśmy, słuchajcie, na Błoniach Krakowskich i jest to taka największa łąka, można powiedzieć, w centrum miasta, ponieważ dosłownie za moimi plecami teraz kilometr, może, może kilometr jest rynek główny, także widzicie bardzo blisko. A nasza dalsza część drogi to jest w kierunku tego wzgórza. Tutaj widzicie kopiec Kościuszki, ale my pojedziemy na Kopiec Piłsudskiego, który jest jeszcze dalej, jakieś dwa kilometry za kopcem Kościuszki. Ja tak strzelam, może trzy, po prostu niedaleko. No. Na rowerach to jest blisko, ale będzie pod górę. No i tak jak mówiłem do Dorendy, yy, <laughs> ubierz się, ale nie za ciepło, bo będzie gorąco, to ja już zdjąłem kurtkę, no bo jest naprawdę yy, ciepło.
Ciepło. No.
To jeszcze z ciekawostek to yy, tutaj, to niebieskie za moimi plecami, to jest stadion Wisły, a yy, tam takie białe, teraz troszeczkę słabiej widać, to jest stadion Cracovii. Także widzicie, między stadionem Wisły a stadionem Cracovii też jest bardzo blisko. To jest pięć minut piechotą, jakby, jakby tak ktoś chciał po prostu przejść. A trzecia sprawa jest taka, słuchajcie, yy, czy powinniśmy mieć tu maski, czy nie powinniśmy mieć w tym miejscu, bo mi się wydaje, że tu jest park, a chyba w parkach nie trzeba.
W tym miejscu.
A druga kwestia, czy poruszając się na rowerze trzeba mieć maskę, czy nie trzeba mieć maskę?
Coś takiego. No na początku to coś słyszałam, że jak się uprawia sport, to nie trzeba, ale nie wiem, czy to w końcu przeszło, czy nie przeszło.
To nie trzeba. Także no nie sprawdzaliśmy też tego tak dokładnie. Jeśli możecie nam pomóc, to nam napiszcie w komentarzu, czy jak się powinniśmy zachować, bo chcemy się zachować zgodnie z przepisami. Ja mam baw, jak coś to sobie po prostu naciągam, ale nie powiem, jadąc tak w miarę szybkim tempem, no to przeszkadza mimo wszystko.
No.
Dobra, zobaczymy się dalej. Jedziemy w tamtym kierunku. Jak się jedzie pod górkę?
Ciepło jest. <laughs>
Dawno chyba pod górę nie jechałaś, nie?
No, tu takie górki nie.
W Holandii, w Holandii tak nie było.
Tylko jakieś mosty.
Także widzicie, w Krakowie mamy górki. No może nieprawdziwe góry wielkie, ale podjazd jest spory, tak na piętnaście minut jazdy. No chyba że ktoś jest szybki, no to wyjedzie, wiadomo. Ale my jedziemy sobie dzisiaj tempem spacerowym.
Jedziemy też główną drogą asfaltową, która prowadzi na parking pod ZOO. Z tego względu, że tak naprawdę nie wiem, czy jest błoto. A jak widzicie, to jedziemy po prostu w takich zwykłych miejskich ciuchach, więc nie chcemy się <laughs> jakoś zbytnio ubrudzić. A tych ścieżek do ZOO na Kopiec to jest naprawdę bardzo dużo i każdy może znaleźć coś dla siebie. Czy to na rowerze, czy to pieszo. Pod samo ZOO można też podjechać autobusem numer sto trzydzieści cztery. On tam rusza spod stadionu Cracovii. No, chyba tego mi brakowało. Takiej <laughs> jazdy pod górkę. Człowiek się męczy, ale jest to takie bardzo przyjemne zmęczenie. No i oczywiście jest satysfakcja, jak już się nabierze wysokości i będzie można zacząć jakiś fajny zjeździk. Chociaż ja wam zjazdu dzisiaj nie pokażę, bo mam strasznie słabe hamulce, więc nie będę się rozpędzał. Jak?
A, spoko.
Możesz jechać?
Ta droga jest lepsza niż ta, co, którą ty wybrałeś.
<laughs> Ja pojechałem po kamyczkach, a ty zrobiłaś łatwiznę.
Jak to łatwizna? Ja je, jeżdżę zgodnie z przepisami, a ty po chodniku.
Po ścieżce.
<laughs> Nie. To jest dla pieszych tylko.
Akurat dwa traktorki. Słuchajcie, tutaj za naszymi plecami wejście do ogrodu zoologicznego i widziałem, że ludzie przed chwilą wychodzili, także wygląda na to, że on jest czynny, chociaż jak widzicie, to yy, te kasy są teraz nieczynne, ale może jakaś przerwa.
Ale jest to biletomat jest to.
A, okej, czyli biletomat można kupić. No, my się nie będziemy wybierać, ale kiedyś, jeśli byśmy zajrzeli, to oczywiście wam coś pokażemy. No i co, pojedziemy dalej, yy, wzdłuż jakby yy, granicą ogrodu zoologicznego i później jest taka aleja, która prowadzi pod sam Kopiec Piłsudskiego. No i jesteśmy już pod kopcem, yy, ale żeby się tam dostać na szczyt, zaraz tam pójdziemy, musimy zostawić rowery, ponieważ yy, no nie wolno wjeżdżać, po prostu to jest pomnik, jest tam nawet znak zakazu wjazdu rowerów, oczywiście to uszanujemy, chociaż ja wam się muszę oczywiście przyznać, że swego czasu, jak jeszcze byłem trochę młodszy, to parę razy zdarzyło mi się tam wjechać, ale wtedy jeszcze nie było tego znaczku i powiedzmy, że można było wjeżdżać na sam szczyt. Także wtedy tak, ale teraz już, już nie wjeżdżam, po prostu szanuję ten symbol i nie chcę.
Jesteśmy na wzgórzu Sowin, Sowiniec, trzysta osiemdziesiąt trzy metry. To jest najwyższy punkt Krakowa, ale tak naprawdę najwyższy punkt jest tam, bo to jest jeszcze sto jedenaście metrów, nie, trzydzieści pięć metrów wyżej, e, więc już powyżej czterystu metrów. To jest Kopiec Piłsudskiego, jak, jak już wiecie, też e, zwany Kopiec Niepodległości. Skończyli go budować po trzech latach w trzydziestym siódmym roku zeszłego wieku. I już parę lat później powstał plan, żeby go zniszczyć. Na szczęście tego nie zrobili. Później jeszcze było parę razy, były takie pomysły, posadzono tam drzewa, żeby, żeby nie widać było go. I dopiero od lat osiemdziesiątych zaczęli usuwać drzewa i remontować go, bo był w bardzo złym stanie. Jak usunęli drzewa, to zsunęło się zbocze i, i to trzeba było naprawić. Ale teraz już wygląda fajnie, ładnie i moż, można tam wejść i jest ładny widok na okolice aż na Tatry, jak jest dobra pogoda podobno. No dobra, może źle to zrozumiałam, może szczyt ma trzysta osiemdziesiąt trzy metry, to nie jestem pewna. W każdym razie całą historię możecie czytać na tej tablicy.
To jesteśmy na szczycie. Jak widzicie, widać góry. No samych Tatr nie widać, ale jest całkiem duża, daleko można zobaczyć. Mniej więcej tu jest Babia Góra, ale jak widać sam szczyt jest zasłonięty chmurą, ale widok jest fajny. To jest widok oczywiście na południową stronę. A to już mniej imponujący widok na północ. Tam są Dolinki Krakowskie, a tutaj jest lotnisko Balice. Widać pas startowy.
I tutaj macie widok na cały Kraków.
Jest nawet jakiś tajemniczy obiekt latający <laughs> gdzieś tam.
Ale wy tego pewnie nie widzicie.
Nie wiem, co to może być. Może U F O.
No, na razie niezidentyfikowane, więc tak.
A sam szczyt kopca to jest taka platforma, dość spora, całkiem dużo ludzi by się tu zmieściło. Jest maszt, na którym powiewa polska flaga i kamień upamiętniający Legiony Piłsudskiego L P, Legiony Piłsudskiego i Józef Piłsudski i daty tysiąc dziewięćset czternaście tysiąc dziewięćset osiemnaście, czyli to są daty pierwszej wojny światowej.
No to powiem wam, jak to dzisiaj było. Wstaję rano i mówię do Dorendy: słuchaj, mam dwa plany na vlog. Albo wycieczka rowerowa na Kopiec Piłsudskiego, albo grasz na gitarze. <laughs> Dorenda po chwili namysłu stwierdziła, to może jedźmy na rowerach. <laughs> Ale co, zrobisz tą grę na gitarze, nie?
No, nie cały vlog.
No nie cały, ale pokażesz.
Nie, nie, nie wiem, może kiedyś. Muszę trochę poćwiczyć, bo, bo dawno nie grałam.
Tak, tak.
No.
Ja Dorendę będę namawiał, żeby coś dla was zagrała, ale nie będzie śpiewać, bo jeszcze nie mamy mikrofonu. <laughs> Ale później, jak już będzie mikrofon, to też na pewno zaśpiewa, albo razem zaśpiewamy. To się jeszcze okaże. I w ogóle mamy do was wielką prośbę. Tym razem nie prosimy o łapki do góry, <laughs> tylko podajcie nam jakieś pomysły, słuchajcie. Jak jesteśmy jeszcze w Krakowie, czy w ogóle w Polsce dwa, dwa czy trzy tygodnie, coś koło tego. I mamy troszkę czasu, oczywiście będziemy coś robić na bazie.
Ale troszkę, troszkę.
Tak, będziemy coś robić na bazie. Jakbyście mieli dla nas jakieś pomysły na vlogi, to jak najbardziej posłuchamy waszych sugestii i coś byśmy nagrali. Bo trochę nie mamy nieraz już pomysłów, albo już po prostu nam się nie chce nic wymyślać, a chcemy też coś cały czas robić, nagrywać, pokazywać, więc wasza inicjatywa będzie, myślę, jakimś fajnym pomysłem.
Możliwe, że będzie fajne.
<laughs> Tak. Dobra, a tymczasem czeka nas jeszcze siedemnaście kilometrów powrotu do domu, więc się z wami żegnamy i do zobaczenia w kolejnym vlogu.
Pa!
Pa! Hej!